W Informacji Turystycznej otwarto wystawę Wojciecha Śmieleckiego z pamiątkami, które ilustrują powstanie styczniowe. Z tym wydarzeniem są związane ciekawostki, na które zwrócił uwagę jej autor.
Na wystawie można zobaczyć kartki patriotyczne z początku XX wieku dotyczące powstania styczniowego, znaczki, które wydała Poczta Polska przed wojną i po wojnie, znaczki wydane przez obóz jeniecki, polski obóz jeniecki Grossborn w 1944 roku z Rangiewiczem oraz Straugutem, książki dotyczące powstania. Pierwsza książka, która w mojej bibliotece, to jest Powstanie Narodowe 1863-64, wydane we Lwowie, o powstaniu styczniowym. Później cenna książka wydana w Poznaniu w 50. rocznicę powstania styczniowego. Napisał to historyk Józef Dąbrowski pod pseudonimem Jan Grabiec, wydane w Poznaniu w 1913 roku. Też są tutaj między innymi sztychy powstańców Wielkiego Księstwa Poznańskiego, obrazy dotyczące powstania oraz dwie książki z Litwy dostałem od profesora, które wydali w rocznicę, 150. rocznicę powstania styczniowego. I też jest po moim pradziadku, jego kuzynie, krzyż z biżuterii żałobnej w gablocie pokazany, bo powstańcy nosili biżuterię żałobną i za noszenie biżuterii żałobnej ubrań głównie kobiety dostawali kary, a ktoś w Warszawie nie miał zezwolenia, bo tylko najbliższa rodzina mogła nosić, to dostali kary, dostawała na przykład taka kobieta dostała karę 10 rubli. Jak jechała powozem, to nawet 100 rubli za to, że bez pozwolenia nosiła żałobną garderobę. To też pokazałem. Też tu pokazałem na zdjęciu Michała Murawiewa, tak zwanego wieszyciela, który był gubernatorem, został w 1863 roku w maju przez Aleksandra II, cara, gubernatorem Wilna i Litwy, żeby to powstanie zdusić. I on nakazał właśnie, kilkaset powstańców zostało powieszonych w Wilnie czy na Litwie.
Wszyscy rozmawiali.
Ekspozycję można oglądać do 4 lutego.
Kilka takich miejsc.